Hej, witam wszystkich bardzo serdecznie, witajcie moi drodzy w Mount & Blade 2 Bannerlord. Słuchajcie, kontynuujemy przygody w cesarstwie. Dobra, słuchajcie, cóż to ostatnio żeśmy działali, trochę nie pamiętam, ale zajmowaliśmy się takimi zadaniami, o coś tu żeśmy ogarniali, jakieś walki były z bandytami i tym podobne. W sumie w zasadzie cały czas to samo się dzieje, musielibyśmy trochę rzeczy tutaj posprzedawać, widzę. No, przydałoby się. Mam takie wrażenie. No dobra, okej, gdzie byśmy tu mogli się udać? Tu jest jakaś splądrowana wiocha. W sumie, czy ja mogę zobaczyć sobie? Muszę być w królestwie. A, to jest menu pauzy, dobra, to nie. Niestety musiałbym się tutaj skumać z kimś. To jest jakiś ziomek. Czyżby cesarstwa walczyły ze sobą? Teraz tak patrzę. I wiele na to wskazuje. A to oznacza, że trzeba będzie... No dogońcie ich, no. Dobra, dogoniliśmy ich.
We're not looking for a fight.
Sklepiemy dziadów. Atakować. Okej.
Infantry!
Otóż tak, moi drodzy, chciałbym jakąś przysięgę lojalności tutaj złożyć.
Forward!
Byłoby całkiem, myślę, spoko.
Footmen, move!
Footman. Dobra, footmeni są. Ała, dostałem jakimś kurde kamieniem. Mamy ich. Załatwieni? Wszyscy? Chyba wiele na to. Okej, jednego udało się nam zranić. Dobra, bierzemy grabieżcę do niewoli. Menaulier. Co to za Menaulier? No, a taki koleś z włócznią po prostu. Tu jest potem co? A, ciężki Menaulier. Okej, spoko. Weźmiemy takiego jednego, zobaczymy, jak on się będzie tutaj nam spisywał. Dobra, czy ja coś tutaj sensownego mam? Raczej nie. W sumie czego by się spodziewać po bandzie obdartusów. Dobra, coś tu jakiś poziom, coś tu ktoś coś, o, tu coś możemy sobie wybrać. Co my tu mamy? Codziennie 2 punkty doświadczenia dla wszystkich żołnierzy w grupie, albo codziennie 4 punkty doświadczenia dla żołnierzy pierwszej i drugiej Od pierwszej do drugiej rangi. No to to by było fajnie, bo tu mamy albo do wszystkich, albo że po prostu ci wszyscy żołnierze w garnizonie zdobywają plus 3, okej. Okręgu kulturowego co ty werbowanych, okej, niezależnie, okej. Dobra, weźmy to, że codziennie wszyscy dostają punkty. Dobra. Co ja tutaj mam w ogóle za zadania? Co ja tu muszę ogarnąć? Aha, tutaj te prosięta, które zostały mi skradzione. Ja tego nie zrobię, nie ma takiej opcji. Mogą zapomnieć. Pojedziemy tutaj. Czy ja coś tu mogę zwerbować kogoś? Na razie nie. I to już widzicie, tu już możemy lepszych ludzi też werbować. Lepszych rekrutów. O, czekajcie, bo my tu mamy z kimś do pogadania. Spróbujmy się tutaj zaprzyjaźnić.
That's close enough. Who are you?
No siemano. Okej, służycie cesarstwu. Chcę pogadać. Okej. Chcę posłużyć służbę u cesarza. Co ja potrzebuję? Twój klan musi zdobyć pierwszą rangę. Okej, czyli na razie nie możemy tutaj ich wspierać. Bo mój klan... Ile mi tu jeszcze brakuje? 13 punktów sławy. A więc myślę, że dosyć szybko to powinniśmy ogarnąć. To nie jest jakoś nie wiadomo ile. Dobra, jedziemy do miasta, bo musimy co nieco posprzedawać. Musimy też sprzedać jeńców. Tutaj niestety nie ma żadnych turniejów. A szkoda. Dobra, to możemy sprzedać to, to, to. Zboże i to mi się przyda. Tu jeszcze oliwki jakieś żeśmy zdobyli. Patataj zostaje z nami oczywiście. Dzielnica z karczmą. Sprzedać jeńców. No i się no zawsze prawie 300 do budżetu, nie? To jest całkiem sporo, wbrew pozorom.
Dobra, no i słuchajcie, będziemy musieli tutaj poszukać kłopotów. Pojedziemy tutaj w stronę tego miasta, może jakiś turniej się tam trafi gdzieś. Tutaj jakaś trójka bandytów, no już kuźwa bez przesady, nie będę się za nimi... O, 17, to już brzmi sensowniej. Dogonić dziadów.
You got a problem?
Pięknie. Poddaj się, dziadzie. Atakować. Bardzo ładnie.
Infantry, move!
Ustawiać się.
Archers, forward! Cavalry, move!
Dobra. No dobra, zaczynajmy. Kusznicy od razu rozpoczęli ostrzał. No ładnie. No chodź tu. Gdzie uciekasz, co? Dostał, ładnie. Pięknie, bitwa wygrana, moi drodzy. No, sława powoli rośnie. To mi się podoba. Bierzemy jeńców. No i mamy tutaj ładne awanse. Cesarski łucznik. Kusznicy. Bierzemy piechurów, piechurzy jakoś tak. No i potem zostają legionistami. A legioniści tu już mają fajny sprzęt. To już jest niezły poziom. Dobra, zapłaćmy te 300. O, winogronka. Ładnie. Okej, spoko. I ile mi tu jeszcze brakuje? No jeszcze 11 punktów tylko. Mieliśmy jechać tutaj w tą stronę z nadzieją, że tu będzie jakiś turniej. O, jest tu turniej. No to zarąbiście. Arena, moi drodzy. Dołącz do turnieju. No pięknie, pięknie. O, do wygrania jest fajny rumaczek. Pomiń, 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 pomiń. I czas na nas. Oczywiście stawiamy na siebie. Dołączmy. Tak jest. Chodź tu. Ała!
No nie ma szans ze mną. Ciężki jeździec. Oczywiście stawiamy na siebie. I walczmy. Kurde, chybił. Ty dobrym łucznikiem to ja nie jestem. Dostał. Pięknie. Felenos. Idziemy na nich. No zdychaj. Pięknie. Dostałem poziom.
No quarter for the Craven!
Pięknie. Oczywiście stawiamy na siebie, jak żeby inaczej. No i chodź, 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 zabawimy się. Ekwita, tak? No, ten Ekwita coś tu się nie sprawdził. Dostałem kunia i 3 punkty sławy. Bardzo ładnie. Dobrze. A co ja tu mogę? No oczywiście handel by mnie interesował przede wszystkim. Zobaczmy sobie tego patataja. A, ja w ogóle tego patataja nie mogę używać, bo on jest za dobry. Na razie wobec moich umiejętności. Ale sobie go zostawię. Może się kiedyś przyda. Dobra, na razie mamy żarcie na 25 dni, tak? No 24. Okej. To jest całkiem sporo. No dobra, wyjdźmy stąd. Zobaczmy, co ja tu mogę. Gdzie jedziemy? O, to jest kryjówka bandytów. Możemy ją rozwalić. Kurde, ale to jest grup bandyckich. Oczekujmy do zmierzchu. Atakować. Dobra, myślę, że taka ekipa powinna być git. Działamy. Dobra. Załatwmy ich.
Idziemy się z nimi zabawić. Na razie dosyć szybko się z nimi tutaj rozprawiamy. Dobra. Dostał. Tu jest jeszcze jeden. Okej. Nie chciałem tego. Podnieś, podnieś, podnieś. No szybko, szybko. Dobra, nasi tam już dosyć łatwo wyjaśniają. No pięknie. Dobra, teraz będzie walka z bossem. No chodź. No i załatwiony. Szef bandytów leśnych. No pięknie, pięknie. Dobra, bierzemy ich do niewoli. W sumie dużo żeśmy ich wzięli. Kilku nowych legionistów. W sumie mamy już ich 5. To dobrze. To bardzo dobrze. Strzały. Co tam, czy jest tu coś lepszego niż to, co ja mam? Jest git. Bierzemy wszystko. <clears throat> Zobaczmy sobie. Jeszcze mi brakuje. 4 punkty. To jest jakaś dziewiątka bandytów do schwytania.
No gonimy to największą grupę, ale ona mi spierdziela. Dobra. Pojedziemy tutaj sprzedać jeńców, bo ich mam dosyć sporo teraz. Okej. Dobra, dzielnica, no 300 znowu. Całkiem ładnie. Sprzedajmy, co my tu mamy. Okej. Zwerbunek jakiś? O, możemy dwóch typków sobie tutaj zwerbować. Weźmy sobie cesarskiego łucznika i tego cesarską piechotę. Dobra, no i zawsze miło, nie? Ej, tu jest turniej, tak w ogóle. Oczywiście, że dołączamy do turnieju, jak żeby inaczej. Dobrze. A więc tak. Pomiń, pomiń, pomiń. O, jakieś fajne rękawice są do zdobycia. Stawiamy na siebie i dołączmy. No siema, ziomek. Chcesz się zabawić? To jest ewidentnie, wiecie, taka wariacja na punkcie... Znaczy to cesarstwo tutaj to jest taka wariacja na punkcie cesarstwa rzymskiego. Pięknie. No pięknie, pięknie. Oczywiście stawiamy na siebie i dołączmy. Każdy sobie rzepkę skrobie. Dobrze, załatwiony. Całkiem ładnie. Dobra, pominąć. Dobra, i dołączmy. No chodź, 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 zabawimy się. Dostał mieczem w ryj. To dobry jest. Okej, mamy to. I stawiamy na siebie. Chodź. Chodź, ziomek, chodź, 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 chodź.
Dobrze, pięknie. No i cudownie. I kolejne 3 punkty sławy. Bardzo ładnie. Zobaczmy tylko na nasz klan. Jeszcze nam czegoś tu brakuje, jeszcze jeden punkt, naprawdę. Co ja tutaj mam? Mam coś do sprzedania? O, to jest gorsze od tego, co ja mam. Ale można za ładny hajs to sprzedać. A tu mam lepszy sprzęt niż to, co mi tutaj gra oferuje. Znaczy to zwycięstwo zaoferowało. Czy my coś tu mamy ciekawego? No. No mam lepsze, no. Chociaż czekaj, ten. Obrażenia od zamachnięcia. Obrażenia od pchnięcia. To ma większe obrażenie, ale jest wolniejsze od mojego. Myślę, że ta szybkość jest ważniejsza. Poręczność i szybkość broni. Co my tu mamy? Szybkość zamachnięcia bronią jednoręczną. Rekruci. Okej. Zwiększa zadawane obrażenia przez ciebie toporów i buław. Bierzemy tą szybkość zamachnięcia się mieczem. Myślę, że to jest ważniejsze. Tutaj przyspieszmy to naukę. Bardzo ładnie. No i wyjdźmy. Musimy jeszcze jakiś tutaj typów dorwać. I myślę, że będzie całkiem spoko. O proszę bardzo. Jak to wszystko czmycha przede mną. No, macie przerąbane. Atakować.
Infantry! Forward! Archers, move!
Archerów damy tutaj.
Infantry, move!
Dobra. Gdzie oni są? A, tam są, po drugiej stronie.
Dobra, zróbmy to tak. Załatwić. Partyzant. No zarąbać cię. Jeszcze któryś? Tam stoi. I naparza we mnie. Kurde. Dobrze, mamy go. Cholerni partyzanci, no. Trzech udało się schwytać. Bardzo ładnie. Zbieramy ich. Nikt nie awansował z naszych. Co wy tu macie ciekawego? Szybkość zamachu 95, szybkość zamachu 99. Obrażenia 56, 61. Czekajcie, gdzieś tu kiedyś była klasa broni podawana. A ranga broni 2 i 2. Długość 65. Długość 9. No ten mój miecz jest lepszy, no. Niż ten topór. No trudno. Czy my już mamy tutaj odpowiedni poziom? Tak, moi drodzy, mamy to. W końcu. To oznacza, że będziemy tutaj sobie ogarniać za chwilę. Zostanie najemnikiem cesarstwa. <clears throat> A tymczasem, słuchajcie, dziękuję wam. Znaczy będziemy kończyć, słuchajcie, dziękuję wam za uwagę, dzięki za wszystkie wasze komentarze, oceny oraz subskrypcje, dzięki, że jesteście. No i trzymajcie się, hej i do następnego. Na razie.